Dobry. A ziemniaki się wysypały. Nie chce pani woreczka?
Nie, dziękuję.
Siema szwagry i szwagierki.
Cześć!
Witamy was w pierwszym making offie w tym roku.
W którym zobaczycie niewykorzystane materiały z filmów Pamięć, Wykopki oraz Budowa u Szwagra.
Tak jest.
Zapraszamy!
Zośka! Jak ten mój lekarz od pamięci się nazywa?
Zośka dzwoni.
No. No cześć Zośka. Tyle mi rzeczy się poprzepominało. Nie widzisz, ja tyle rzeczy na głowie miałem, że mi jak Kurwa. Tyle rzeczy mi... Tyle rzeczy zaległo. <laughs> No bo to chujowo napisane, nie wiem, to ja sam pisałem, kurwa.
<laughs> Kurwa, chujowy lekarz twój.
Tyle rzeczy. Nie poznaję ludzi. Zapominam prostych słów. Nawet tekstu teraz zapomniałem. <laughs> Nie pamiętam prostych słów. Nie pamiętam prostych słów. Nawet już z pamięciówką mam problem. Nie mogę... No.
Się rozwinął, nie mogę zwalić.
Nie poznaję ludzi. Mam problem z prostymi słowami.
O kurde, jaka improwizacja.
W tym roku nic się nie zmienia. Co?
No właśnie, w tym roku nic się nie zmienia. Jak problem z pamięcią Antek miał wcześniej, tak nadal ma. Orzechy włoskie nie pomagają i tekstów się nauczyć nie może nadal.
Cześć, szwagier. <laughs> Kurwa, to śmieszy mnie do chuja. Klucz się macha jak zwykle.
No toż czekam.
<laughs> Opowiadanie kawału. Ujęcie pierwsze.
Trzeci mówi,
O skurwesyn.
o skurwesyn.
No.
Bo to nie moje słowo, nie wiem powiedzieć.
No.
Antek, co tu robisz? Siadaj na swoje miejsce.
A, no, no. Śmieszy mnie, że ja na tym miejscu siadam, kurwa. Szwagier się obraca i jeszcze gada się wyśmiać trzeba, nie? A najebałeś tutaj brudów?
Tak ma być, ja tam siedzę.
Nie daję rady, kurwa, z tej strony. A, no, no, no.
Kurde, ogórki stoją.
A, no, no, no. <laughs> Dobrze, dobrze, no, bo tutaj pomyłka pewnie nasza była. Na pewno nasza, dobra.
Wódka się marnuje, nie?
Odcinek budowa bardzo przypadł wam do gustu.
A to wszystko może dlatego, że wystąpiło w nim dużo postaci. Ogólnie scenariusz nam się rysował przez dłuższy czas. Zbieraliśmy żarty budowlane, szukaliśmy miejscówki. Ogólnie ten odcinek był nagrany w 4 miejscach, czyli 4 budowy obskoczyliśmy.
Chyba nagrania było 3 dni, ale było warto.
Ale 3 dni tak.
Oczywiście pozdrawiamy naszego kierownika Marcela.
Bardzo ładnie się wczuł w tą rolę i wyśmienicie zagrał. Także Marcel, pozdrawiamy. Na budowie zawsze trzeba być w kasku, bo różne sytuacje mogą się zdarzyć.
Na budowie trzeba zawsze być bez kasku. Aha, to on mi żonkę przeleciał. O kurwa, to nie poślubie mi żonkę, kurwa, ruchasz. Macie może coś do picia?
Jest w lodówce. Co to kurwa jest? Wiadro? No dobrze, i wiesz, i podchodzisz.
A co to kurwa?
Kurwa, macie coś?
O, wolę browara.
Czekaj, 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 czekaj.
Już dziękujemy.
Dobra, dzięki.
A teraz rozładować.
No, i tak to wygląda. Trzymaj. <laughs> Rozładowuję.
Czekaj, o. A ty kurde się bierz do roboty, bo jak zaraz zdjęcie ktoś zrobi, ty.
<laughs> Dobra, mów co ja mam mówić i będzie git.
Ja sam.
Idź tam za kamerę. No to mów co mam mówić. Aktorstwo. <laughs> Stoi, mów co mam mówić.
Tylko do niego potrafi się wysrać.
Kto wiadro postawił?
Nie do mnie, co ty?
Ja pierdolę. Andrzej, nie denerwuj się.
Nie!
A.
No to później...
Nie ciężko?
Nie, później powiedz tylko, gdzie mam trzymać ten.
No wyżej?
O kur...
Stówę?
No, a później więcej.
To ja później przyjdę.
No w sumie zamiast was wszystkich mógłbym jednego zatrudnić i nie zapierdala.
Panowie, nie widzicie, gdzie byśmy...
Klapka zgubił, portki porwał. Ja pierdolę.
Ale to nie jest. Dobra, dawaj, dawaj.
Dobra, jedziesz już, no. Nowe portki, kurwa, teścia.
Ale już dobrze.
Grzesio DJ też zrobił furorę jako młody budowlaniec, taki...
Taki bob budowniczy, nie?
Tak. Zresztą sami zobaczcie. <laughs>
Co się stało? Może coś pomóc?
A po co te ręce chodzą? Coś ty tak gdzieś szukaj pomocy, no. Trzy kielnie, no chuj się trzy kielnie, nie? Kurwa, murarz, kutynkarz, akrobata, kurwa, no. Dobra.
Się kurwa kilofa zajebał, kurwa.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jak kurwa lemming, to z takimi kilofami chodzili, czekaj.
Czekaj.
Ale pewnie kiedyś się przyda. <laughs> Dobra, po szklanie.
Czekaj, czekaj. My mamy się śmiać, czy nie? Nie.
No raczej nie chyba.
Nie.
A chuj go wie, ale pewnie kiedyś się przyda. <laughs>
Ale mocna. Nie, kurde.
Ja to kiedyś miałem to pole.
Ale nie ma co się śmiać, bo każdy, kto u nas gra pierwszy raz, łapie takiego stresa, że aż ciężko słowa z siebie wyrzucić.
No właśnie, i bierze to kartkę, czyta tekst i nie wie, co czyta.
I nie wie, co czyta.
No ale kilka nagrań.
Nie, kolega dał radę tak naprawdę.
Właśnie.
Zresztą było widać na filmie.
Ja miałem kiedyś to pole. Jak z rana wyjeżdżałem samochodem, to na drugi wieczór przyjeżdżałem, tak?
I tak mówisz, a ręce latają, się zestresował.
No, nie ma czego się stresować. Gdzie to masz?
Patrzysz w litery, ale i tak nic nie widzisz.
No. No.
O, przestańcie. To stres, tyle ludzi ogląda, kurde.
Oj tam.
A ty nie myśl o ludziach na razie, jeszcze nikt nie widzi tego.
No. No.
Ale później będą palcami.
Na razie
Ale my tak zmontujemy, że będzie elegancko.
piątki będą przybijać. No.
Ja kiedyś to miałem pole. Jak z jednego końca z rana wyjeżdżałem, to na wieczór samochodem dopiero przyjeżdżałem.
Ale już idziemy dalej.
Ja miałem kiedyś to pole. Jak z rana wyjeżdżałem, to dopiero na drugi koniec w nocy przyjeżdżałem. Kurwa mać!
Jak
Ja miałem kiedyś to pole. Jak z jednego końca...
Nie, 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 nie to pole, tylko ja to kiedyś miałem pole.
Jak ja...
Ja to kiedyś miałem pole, jak z rana wyjeżdżałem.
Ile ja razy dostałem tą patelnią w łeb, już nawet nie mówię o tym odcinku. <laughs> Nie, ale Zośka potrafi przywalić.
No, chcielibyśmy wszystkie ujęcia te pokazać, ale ze względu na to, że te sceny są drastyczne, to nam by chyba filmik zablokowali.
Dla gospodarza... Au!
Patolog.
Czekaj, bo tam...
Co, mokre?
Nie, nie wal tak mocno, bo to tak się wydaje, bo to
Ja wiem, czy mocno?
Trup gra trup, leż! A co on tak pod stołem <laughs> leży? Widzisz, antek lepiej by było, jakby tak w tamtą stronę leżał.
A mnie widać czy nie? Zerki.
Widać, jak chuj leży pod stołem, dobrze.
Dobra, wezmę.
Leży gdzie chce.
Czekaj, czekaj, bo jak mił, kurwa. Kurwa, jeszcze Fiat jedzie, ty. <laughs> Idealnie, ty.
No. No co, i wjeżdżamy.
Niech jedzie, no i idziemy od razu. Daję teraz, teraz.
Pyry, ziemniaki, kartofle. Przechodź, przechodź, śmiało.
A jakie trzeba?
Się nagrywa, ale się nie wykorzysta.
No.
<laughs>
Kurwa, nie wiedziałem, czy pić, czy nie pić.
Ja miałem kiedyś to pole.
Nie.
Ja kiedyś to miałem pole. Jak z rana wyjeżdżałem samochodem, to dopiero na drugi wieczór. Ja miałem kiedyś to pole. Jak z rana wyjeżdżałem.
Nie, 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 to...
Ja miałem kiedyś to ziemię.
<laughs> To ziemię miały.
Kurwa mać!
Ty to będziesz ziemię miał kiedyś.
Będę. Ja miałem kiedyś to ziemię. Dobrze?
Nie.
Czasami nagranie prostej, zwykłej sceny, gdzie nie ma dialogów, nie ma nic niby śmiesznego, zajmuje nam nagranie na przykład godzinę.
A wszystko dlatego, że no gdzieś jest to odrobina humoru i my patrząc jeden na drugiego, no pękamy ze śmiechu. No i powtarzamy, i powtarzamy, i powtarzamy. No to wejście do środka chatki szwagra nagrywaliśmy może z 20 razy powtarzaliśmy. Moja małżonka siedziała na zewnątrz i pękało ze śmiechu, że my tylko łazimy w to i z powrotem. Ale dzięki temu się przekonało, że dlaczego nasze nagrania czasami się wydłużają.
No szwagier, powiedz! No. No szwagier, powiedz!
Antek, nie będę ci pokazywał, ty... Asia potem mówi, co wy tam tak długo nagrywali?
No.
Widzisz, my wejść do chaty nie możemy.
A długo mam jeszcze tak czekać?
Z tobą jak z idiotą.
Czemu?
Nie wiedziałem, czy kurwa wchodzić, czy wychodzić.
Miał być ostatni, to ni chuja. Nie ma tak łatwo. Jedzie.
Ja to się nagrywa? No.
Szwagier, pokaż. Powiedz.
Powiedz.
Dobra, no. Szwagier, powiedz!
Antek, nie będę ci mówił, tylko zaraz pokażę.
A długo mam jeszcze tak czekać?
Z tobą jak z idiotą.
Czemu?
A wiesz, jak utrzymać idiotę w zimie?
Zambony napierdala do Antka. Jak głęboko w las, co? Kurwa, nie nagramy tego. Chuj, jak dwa razy się nie uda, to już ten.
Zostawiamy to, co jest.
No. No, dobra, idziemy. Szwagier, powiedz!
Nie będę... <laughs> Nie będę ci... No dobra, już się nie śmiejemy, no.
Ja pierdolę. No toż ja się nie śmiałem, tylko ty.
No ja na ciebie spojrzałem i stoję uśmiechnięty.
Mhm. Dobra.
Już gorąco, kurde, siódmy poty ciekną.
Niepotrzebnie Los Angeles pili, kurwa.
No.
<laughs> No szwagier, powiedz!
Antek, nie będę ci pokazywał, ty... Blać, powiedz.
Szwagier, to weź powiedz wreszcie, jak utrzymać tego idiotę w niepewności.
Później ci powiem.
Dobra.
Kurwa, chaty nie zamykamy?
A kurwa, no właśnie, to ty już powinieneś już wychodząc zamknąć chatę.
A, no. No, dobra.
Kurwa, kada chaty nie zamyka. Jebany. O, kurwa mać, ja pierdolę.
A to chuj, może byś przybili.
Weź podłóż tam.
Ale zobacz, zielsko zielskiem, ale kurczę ten. Ziemniaki się sypią, nie?
No a co mają się nie sypać? Się sypią.
Albo to zielsko chyba, wiesz, jakoś na boki, nie?
Odbiera na boki, no. Siedzimy, nie? Niby zbieramy. Nawet parę ziemniaków, czekaj. Dobra, no. Polewaj! Kurwa, co ty robisz?
Co to miało być? Nie, bo nie tą ręką odkręcę.
Co nie? Tak, o kurwa. <laughs> Pory.
Kurde, nawet frytki pod kolor chatki szwagra, ja pierdolę.
No, wszystko. A co pani ma do zaoferowania?
Zapomniałam.
Masz się rozebrać. Zośka! Jak ten mój lekarz od pamięci się nazywa? A ty zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej dowcipów. Szwagry, pamiętajcie, kolejne soboty, kolejne nowe odcinki, videodowcipy, szoty, a już za tydzień kolejna historia szwagrów zabawnych historii.
No właśnie, będzie się działo, także czekajcie na to sobotę, a my dzisiaj dziękujemy za uwagę, do zobaczenia, cześć!
Na razie. O, super. Nagrane mamy.